Stacji z końcówką. Może iść, poproszę, a później w kolejce będzie kolega z tą czwórką. Proszę stację z okolic Łodzi, jeśli mnie odbiera, proszę bardzo na, na, nadawać.
Witam Czesławie, nadaję z Poddębic, okolice Łodzi, około trzydziestu kilometrów na, na zachód od Łodzi. Moje imię Jarek, a mój znak to jeden sześć jeden Papa Delta zero zero jeden. Raport do Ciebie pięć pięć, proszę do Ciebie.
A, a witaj Jarku, ja Cię odbierałem na początku pięć dziewięć, teraz na pięć pięć spadło, podobnie. Także to się jednak tutaj waha, momentami dosyć mocno go przechodzi ten sygnał, także bardzo, bardzo mocno niektóre stacje odbieram tutaj. Eee, Jarku, no jak się przysłuchiwałeś, nie będę się zbytnio powtarzał. Tak gwoli informacji, tylko około, wiesz, dwudziestu watów z mojej strony, także niedużo i antena dosyć nisko, bo jest około pięciu metrów od ziemi. Wszystkiego dobrego, ciekawych łączności, szczęśliwego nowego roku, gdybyśmy się nie usłyszeli i na finał proszę do Ciebie.
Również Czesławie wszystkiego dobrego. Wielkie dzięki za miłe Q S O, bo ja już tu wołałem któryś tam już raz, pierwszy raz się słyszałem jakąś godzinę temu, niestety nie miałem wtedy okazji, żeby zamienić z tobą słowo, ale już nie przedłużając, także wszystkiego dobrego Czesławie i do następnej łączności, być może w lepszych warunkach. Pozdrawiam, siedem trzy, operator Jarek, Q T H Poddębice.
Okej, Jarku, jeszcze taka informacja, jeszcze tam jak, jak ten sygnał tu jest taki na dziewięć, czasami nawet przez, no teraz tak było właśnie na, na plus tam wychodził, także tam się daje słyszeć taki mocny przydźwięk, wiesz, nie wiem, zasilacz tam się gdzieś nanosi na mikrofon chyba, albo, albo mikrofon tak czuje, że on tam gdzieś odbiera. Przynajmniej sygnał poniżej, nie, niżej nie było tego słychać, ale tak później to jak to wyszło bardzo, bardzo mocno, to, to słychać. No, także tak informacyjnie taka dla Ciebie sugestia, co byś tam sobie zerknął. Na razie, siedemdziesiąt trzy.